Hejka, hejka kochani, ja jestem Paula i witam was w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj w końcu robimy zadania z Alex. W ostatnim filmiku była przerwa, ponieważ robiliśmy zadanka poboczne, a dzisiaj wracamy do fabuły, czyli Alex. Słuchaj, zanim pojedziesz do Jadłowego Gaju, by dokładniej zbadać sprawę Johna Sandmana, powinniśmy dowiedzieć się, gdzie zniknęła Linda. Może znajdziemy jakieś wskazówki, przeszukując okolice. Okej. No to gdzie szukamy? W sumie nie widzę. Butelka. O, butelka. O właśnie, tu są jakieś te. Dwa. I tu jest papier. Chodź tu, papierku. Okej. I wracamy. To dziwne, dokładnie. Czy Linda chętnie zostawiłaby swoje okulary i telefon? A co ty tam masz? Stronę z książki. Och, patrz, to z Piotrusia Pana. Czekaj. To ulubiona książka Lindy. U. A, to jest ta, dobra. Telefon jest włączony, sprawdźmy es em esy. Okej, ostatni mówi, spotkajmy się na tyłach stajni dziś o dziewiętnastej. I powiem ci prawdę, przyjdź sama. Czy to nie tam znalazłaś rzeczy Lindy? Nie ma nazwy nadawcy, ale możemy spróbować zadzwonić na ten numer i zobaczyć, kto odbierze. Zrobisz to? Telefon jest na stole obok ciebie. No dobra. Tak mówi kamerdyner Godfrey, z kim rozmawiam. Halo, halo. O nie, on jest tam. Trop w telefonie. Oj, samo... Samochód. To był Godfrey? Cóż, najwyraźniej ma z tym coś wspólnego. Dziwak, powinniśmy z nim porozmawiać. Może to nieporozumienie? Mam nadzieję, że tak jest. No to lecim, ale on... Cześć, gdzie jedziesz? Panienko, co to jest? Bardzo mi się śpieszy, proszę mi wybaczyć. Muszę co? Dzwoniłaś do mnie z telefonu Lindy, to musi być nieporozumienie, he? Naprawdę nie mogę zostać na pogawędki. Nie mogę. Żegnaj, panienko. No nieźle. Pojechał bez odpowiedzi na twoje pytania. To robi się coraz bardziej dziwne. Myślisz, że przedmioty i ta strona z książki, którą upuściła Linda, mogą być pierwszym tropem? Hej, tak może być. I jesteś mądra, Paulina. Może trop doprowadzi nas do Lindy. Powinnaś za nim podążyć. Dobra, czyli musimy jechać tu.
Ej, jedziemy do zamku? Mm, tak, w słup. Do zamku baronowej. A to ciekawe. Zamek Srebrnej Polany. Aha, mamy wrócić do Srebrnej Polany. No okej. To zaraz się widzimy. Okej. Wróciliśmy. Teraz gdzie jest Alex? Tu jest Alex. Widzę, szlak kończy się w zamku. Czy w takim razie tam teraz jest? W zamku? To zupełnie nie ma sensu. Gdybyś mnie pytała, co? Ach, to prawda, z wieży dochodziły odgłosy płaczu dziewczyny. Ale czy to rzeczywiście mogą być... No wiesz, ona? Mogła być. Wiesz co, muszę załatwić kilka rzeczy, ale tu jest naprawdę dobry dyktafon. Może pojedziesz do zamku i poczekasz, aż znów rozlegnie się płacz. To znaczy, jeśli i spróbujesz go nagrać, wtedy mogłobyśmy posłuchać go razem i zdecydować, czyj to głos. No dobra, czyli to będzie takie dzisiaj jeżdżenie w te i we w te. Okej, jesteśmy przy zamku. Czyli teraz mam dyktafon. Aha, użyj dyktafonu. W sumie ja nic nie słyszę, bo mam przyciszone, żeby mnie było słychać. Zapłacz dla mnie, warunki spełnione. No dobra, czyli teraz znowu wracamy do Alex. Do Srebrnej Polany. Ile ja dzisiaj tu kilometrów zrobię? Okej, jesteśmy i zobaczymy, co nam powie Alex. Słyszałaś coś? Masz to na taśmie. Dobra, daj mi posłuchać.
I teraz tak, kochani, mam mały problem, bo nie nagrał mi się głos mój, więc teraz muszę nagrywać go osobno. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. I tak, to głos Lindy, tak, jestem pewna. Godfrey musi trzymać ją tam zamkniętą z jakiegoś powodu. Musisz powiedzieć o tym baronowej. Ona wpuści nas do zamku, baronowa jest w winnicy. Jedź do niej, proszę, i porozmawiaj z nią. Okej, czyli jedziemy do baronowej.
I tak, baronowa jest tutaj. Ale oczywiście weźmiemy najpierw śmiecia. Weźmiemy butelkę, sprzątamy wszędzie świat. I tak, co nam baronowa powie? Przepraszam, nikogo nie wpuszczam, nie wiem, o czym mówisz, dziewczynko. To, co się dzieje w tym zamku, nie jest twoją sprawą. Naucz się trzymać swoje małe zmartwienia dla siebie lub też. Lu, tobie może się przytrafić coś niefortunnego. No, czyli baronowa pokazuje drugą, swoją drugą stronę. I tak, lecimy do Alex i ona ma tutaj czasowe. Myślę, że nadszedł dla ciebie czas, aby wyruszyć w podróż i poznać druidów tej wyspy. Bądź gotowa do wyruszenia jutro, zobaczymy się tutaj. I tak, z tego co pamiętam, będziemy robić zadania poboczne. I właśnie przyjechaliśmy do pana Campbella. I tak, gdybym był tobą, pojechałbym na arenę jeździecką. Mały ptaszek szepnął mi do ucha, że coś może być tam nie tak. Może można to nazwać przeznaczeniem. I tak, jedziemy i zobaczymy, co tam będzie. Ok, jesteśmy w ujeżdżalni. Zobaczmy, co tu się stało. I z tego, co widzę, no jest wskazówka o zagrożeniu, czyli mamy śmieci, mamy graffiti na oknach. No to pan Campbell postarał się, żeby wszystko zniszczyć. I tak, lecimy do baronowej. Zobaczymy, co ona nam powie. I tak, co powiedziałaś? Przecież to straszne, kto mógł zrobić coś takiego? Myśli, że to pan Campbell. To poważne oskarżenie, ale nie zdziwiłoby mnie to, gdyby okazało się prawdą. Um, proszę, Paulina, pomóż mi posprzątać ten bałagan. Tak długo, jak nie mamy żadnych dowodów przeciwko panu Campbellowi, nie możemy nic z tym zrobić. Muszę to przemyśleć. Porozmawiaj z Tyrą, ma mopa i wiadro, detergenty i wszystkie inne, co może być ci potrzebne. Ok, czyli teraz musimy jechać do Tyry. No, Tyra, Tyra.
Tak, nie mogę tu wjechać. Dziwne, że tu za-, nas łapie zawsze, że no nie możesz wjechać koniem. No ale okej. Okay. Dobra, świeci się zielone, czyli lecimy tutaj. I porozmawiaj z Tyrą. Paulina, widziałaś to? Arena jeździecka to katastrofa. Musimy posprzątać ten bałagan. Baronowa potrzebuje każdej pomocy, ma dużo więcej na głowie we dworze, a teraz to okropieństwo. Okej, sprzątanie. To jest mop, wiadro i ścierka do wyszorowania graffiti. Możesz umieścić śmieci w tym worku na odpady. Musimy zadbać o to, żeby to, co się, to się więcej nie powtórzyło. Porozmawiam z baronową, co możemy zrobić. Okej, no to lecimy. Wydaje mi się. Tak, lecimy. Okej, wróciliśmy do ujeżdżalni i będziemy próbować myć to graffiti. I ja się zaraz zorientuję, że tak, dokładnie. Nie powinnam myć tego z tej strony, tylko od wewnątrz. Długo mi to zajmie? Aha, tak, jeszcze zejdę z siodła. Będę próbować to czyścić tu. No, Paulina, ogarnij, że to nie tu. Dokładnie, jedziemy do środka. I tak, gdzie jedziemy? Dobra, jedziemy do A. I na spokojnie będziemy czyścić to graffiti. I tak, nie da się? Będziesz próbować workiem na śmieci? Nie, no chyba nie. Chociaż znając mnie, jednak trzeba zejść z konia. I zostało nam jeszcze i tu. Teraz się nie da? Aha, bliżej trzeba. Jeszcze bliżej, jeszcze bliżej. Okej. Mamy dwa na osiem. Lecimy na Fire Dragonie. I tak, tam mamy śmieci, ale jeszcze pojadę sobie tu. Takie wielkie kółko. Tu już chyba nie muszę schodzić. Albo muszę? Pewnie muszę. Dobra, weźmy te... Aha, po prostu można na nie nakliknąć, nie trzeba worka. I tak, lecimy teraz do sali obok, czyli B. Wjedziemy przy okazji w, w ścianę. Dlaczego by nie? I tak, tu zbieramy te śmieci. Tu zbieramy te śmieci. Gdzie są jeszcze śmieci? Tu są jeszcze śmieci. Mamy jeszcze dwa graffiti. I tu się okaże, że jednak nie trzeba schodzić z konia. Brawo ja. I wjechałam w przeszkodę. Dokładnie. Nie, nie wejdziesz tam, objedź to. Dokładnie. Tak, weźmy wiadro i to wyczyśćmy. I co? Wracamy teraz do Tyry.
Okej, i jesteśmy u Tyry. Sprzątanie. Dobrze idzie. Zniknęły już wszystkie graffiti. Worek na śmieci był wystarczający. Świetna robota, Paulina. W międzyczasie rozmawiałam z baronową i mamy plan. Dobra, czyli Techno. Pasterz Landon spod Srebrnej Polany kupił psa pasterskiego. Ma na imię Techno i jest strasznym, starszym bratem psa Disco, który mieszka w Srebrnej Polanie. Może go widziałaś. Tak czy inaczej okazało się, że Techno jest bardziej psem obronnym niż pasterskim. Landon pozwolił nam zabrać Techno i wykorzystać go w roli psa obronnego na terenie stajni. To, rozwiąże, to rozwiązanie będzie idealne i dla nas, i dla psa. I obiecuję, że nikt już nie zdewastuje stadniny, gdy Techno będzie na straży. Landon powiedział, że Techno będzie gotowy do drogi dzisiaj. Może mogłabyś tam pojechać i go przywieźć. No to super, czyli jedziemy po psa do Srebrnej Polany. Okej, i jesteśmy, i Landon. Zobaczmy, co nam powiesz. Słyszałam, że wpadniesz. To jest Techno. Przywitaj się, Paulina, z Techno. Gdzie on tutaj? O, z tyłu jest. To bardzo smutne, co się stało. Będzie mi brakowało Techno, ale nie uszczęśliwia go bycie psem pasterskim i na pewno z tobą będzie mu lepiej. Odwiedzę go raz na jakiś czas, dobrze? To taki miły pies. Myślę, że możesz go wozić w plecaku. Weź Techno i wróć do Tyry. Okej, i teraz tak, mamy go w plecaku. O, jaki słodki. Dobra, czyli co? Nie pozostaje nam nic innego, jak wrócić do Tyry. Zobaczymy się. I wróciliśmy. I co nam Tyra powiesz teraz? O, jest cudowny. Wygląda jak idealny pies obronny. Nowy dom Techno. Nie masz nic przeciwko, żeby pójść z Techno do stadniny? Mam tu torbę z, z psimi smakołykami i jeśli mu je dasz, na pewno za tobą pójdzie. Wróć później. Chcę, żebyś pomogła mi zbudować budę dla Techno. Ok, czyli co? Bierzemy smakołyki. Tu mamy psiaka. I widzimy się w ujeżdżalni.
Okej, kochani, i jesteśmy już w ujeżdżalni z psiakiem, więc wracamy, wydaje mi się, do Tyry. I co nam powiesz? Nowy dom Techno. I jak idzie? Dobrze, ale myślę, że poczuje się bardziej jak w domu, gdy dostanie własną budę. Buda dla psa. Pomyślałam, że powinniśmy zbudować budę dla Techno. Zasługuje na dach nad głową, skoro jak jest tak dobrym psem, że pilnuje dla nas areny jeździeckiej. Wróć jutro, gdy, yy, gdy coś tam nie dokończyłam, ale i tak skończymy odcinek w tym momencie. Ja mam nadzieję, że film Wam się spodobał i przepraszam Was za to, że filmik nie pojawił się we wtorek, tylko pojawił się w sobotę. Ale niestety no, głos mi się nie nagrał i musiałam nagrywać tak jak teraz, czyli osobno. Więc ja mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i że zobaczymy się w kolejnym. Trzymajcie się ciepło i pa!